Mordo, suba, łapę w górę i w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak szybko zarobić. Pewnie jesteście na tym odcinku po to, żeby zobaczyć, jak szybko zarobić. No i powiem wam tak naprawdę małą prawdę, że teraz nawet szeregowy bym musiał wypowiedzieć. To, co teraz macie, to gówno macie, możecie to totalnie olać, wywalić, wypieprzyć, sprzedać, wywalić, totalnie możecie o tym zapomnieć. O wszystkich biznesach, biurach, srurach, jakichś, nie wiem, importach, eksportach, możecie o tym wszystkim dosłownie zapomnieć. Serio, możecie o tym zapomnieć, no bo jeżeli myślicie, że to wam się przyda, no to wam się to nie przyda, więc serio to serio możecie to wywalić, no bo to się do niczego nie przyda, bo GTA jest tak skonstruowane, żeby Rockstar po prostu trzepał i trzepał na tym kasę i żeby co więcej, coraz więcej zarabiał po prostu kasy. Tak, jeżeli Rockstar nie zarabia kasy, to po prostu jest zły i po prostu daje ceny takie, żeby po prostu każdy kupował karty Shark, żeby dosłownie każdy kupił kartę Shark i żeby po prostu się jarał, o Jezu, mam pieniążka w GTA, mam jakiegoś grosza, jej, wow, mam jakiegoś grosza. No niestety, ale to tak nie działa, bo GTA jest skonstruowane pod to, żeby po prostu jak najwięcej kasy od graczy wyłudzić, realnej gotówki, czyli prawdziwych złotówek, dolarów, funtów, euro, hrywni, złotówek, nie wiem, w czym zarabiata i w co ma to za gotówkę. I ogólnie sprawa, że jakiś dzieciak 254 niby level, debil podleciał opresorem, chciał mnie zabić, nie udało mu się i nagle zaczął uciekać. Po prostu totalny debil, no debil, no po prostu nie bierzcie z niego przykładu, po prostu to jest taki typowy botulus chujulus na opresorze kozak, bez opresora pizda. No taki typowy chojulus cebulus. Taki pospolitus taki o. Dobra, to takie typowe dziecko na opresorze, no. I wracając do tematu, GTA jest tak skonstruowane, że głupi samochodzik kosztuje kilkanaście milionów, czyli za prawdziwą gotówkę to jest około 40 zł za samochód. Trochę sporo, a za jakiś taki lepszy samochód około 190, 100 iluś złotych, tak no około 300 zł czasem musicie wydać, żeby sobie fajny garaż zawalić, a czasem nawet i więcej, bo naprawdę na przykład załóżmy 9 milionów GTA jest za prawie 400 zł, a za 9 baniek GTA możecie sobie gówno kupić, bo jeden samochód kosztuje na przykład 3-4 miliony. I żeby po prostu zarobić prawdziwą taką kasę, taką really kasę, która naprawdę, na której naprawdę możecie sobie coś zarobić, sobie coś kupić, coś zyskać po prostu na niej. To jest tylko i wyłącznie kopiowanie aut, po prostu coś, na czym możecie zarobić. Ja sam w większości kasę mam z kopiowania, bo Rockstar po prostu tak robi, że on nie daje frajdy z gry, bo granie w grę to jest, że coś sobie kupisz, że czymś się pobawisz, że coś zrobisz. A jeżeli grasz, nie wiem, po ileś tam godzin dziennie i dalej <laughs> gówno masz w swojej grze tak naprawdę, bo teraz na tych trybach adwersarza i innych takich naprawdę ciężko zarobić. Nawet na ten napad na Cayo Perico nie jest za jakiś taki, że o i mamy kasę czy coś. Słabo się na tym trochę zarabia, to nie jest jakaś tam fortuna, jakieś, nie wiem, góra pieniędzy, która do was spada, kurna, w sekundę czy coś. To niestety tak nie działa i tutaj próbuję namierzyć tego Debilusa Pospolitusa, gdzie ten Debilus Pospolitus, tu jest Debilus Pospolitus przy arenie. I po prostu Tak jest GTA skonstruowane, żeby kupować Great Sharki, karty Shark, Blue Sharki, Megalodon Sharki. Po prostu żebyście kupowali, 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 kupowali i marnowali kasę. A więc jeżeli chcecie się naprawdę wzbogacić i chcecie naprawdę coś mieć w GTA, na przykład tak jak ja, dosłownie prawie wszystko, najdroższe fury, najdroższe garaże, najdroższe zabawki i inne takie, to po prostu zacznijcie kopiować samochody, zacznijcie oglądać moje odcinki od początku do końca, żeby potem nie było głupich pytań, a jak ty to zrobiłeś, czy na tym to działa, czy tak się da zrobić. Naprawdę takich komentarzy jest mnóstwo, mnóstwo, ale to mnóstwo jest takich komentarzy, Kokolino, czy to działa, czy mogę zrobić to na tym i na tym samochodzie. Po prostu mordo, obejrzyj ten odcinek od początku do końca, a nie potem będziesz pytania zadawał jakieś, nie wiem, czy co się stało potem z tym samochodem. No co się stało? No się skopiował i możesz go iść i sprzedać, co nie? To się stało. O, i właśnie mnie zabił Pospolitus Debilitus. Kurna, ale lipa. Dobra, trzeba po prostu wziąć innego opresora, bo ten opresor jest słaby. Tak, mam kilka opresorów, no sorry, ale kto bogatemu zabroni, mam kilka opresorów. I tak trochę jestem nieprzygotowany na walkę, po prostu dawno nie grałem w GTA, tak szczerze. I serio, nie będę się jeszcze wypowiadać na nie wiadomo na jaki ten temat tego odcinka, po prostu GTA jest tak skonstruowane, nie będę wam pokazywać jak taki typowy przyjeb, na przykład jak niektórzy tutaj youtuberzy, nie będę wymieniać po prostu, żeby nie reklamować. Po prostu nie będę pokazywać ani sklepu, bo wszyscy znają ceny kart Shark, są w huk drogę, ceny samochodów też każdy zna, bo każdy chciał sobie kupić pewnie jakiś sportowy samochód, a jak zobaczył cenę, to powiedział: pier, nie będę grać w tą grę, bo się w niej nie da zarobić. Tak naprawdę no nie da się zarobić w GTA, GTA jest tak skonstruowane, że po prostu każdy kupił kartę Shark, więc jedyne sposoby na kasę to jest, mówię, jakieś kopiowanie samochodów, jakieś duplikacje, jakieś inne takie rzeczy, na których po prostu da się zarobić, bo nie ma dosłownie rzeczy, której byście szybko się wzbogacili uczciwie. Żeby was nie okłamywać, możecie grać sobie tryby adwersarza, możecie robić napady, możecie, jak dla mnie to i możecie sobie nawet, nie wiem, nawet możecie i te napady sobie, nie wiem, duplikować, hostować. To i tak gówno na tym zarobicie, bo sprzedaż kopii samochodu trwa kilka sekund, napad trwa kilka minut, a czasem nawet i więcej. Więc tak, jeżeli na przykład chcecie sobie łatwo pokopiować, to do poprzedniego odcinka, tam dałem wam łatwy glitch na kopiowanie samochodów. Może to nie są jakieś kopiowanie, że każdy samochód tylko możecie też kopiować, są Elegy, ale po prostu Elegy i inne samochody teraz naprawdę są bardzo spoko, bo kilkaset tysięcy możecie na tym zarabiać, a po kilku kopiach macie już grubo ponad bańkę, więc moim zdaniem opłacalny glitch i mega fajny glitch na kaskę. Kopiowanko fajne, możecie robić z koleżanką. Chciałem zrymować, ale się coś chyba nie udało. Ale na serio, możecie zostawić łapy w górę, bo na tym kanale są odcinki dosłownie codziennie, to codziennie, a do końca lutego są też live'y dosłownie codziennie. Tak, codziennie live'y. Ło, Kokolino, czy ty oszalałeś? Nie, nie oszalałem. Codziennie odcinek i codziennie live. Tylko jeszcze musimy ustalić godziny live'ów, ale mi się wydaje, że te live'y będą mniej więcej, nie wiem, o 20, 21. A więc to było na tyle w tym odcinku, więc zostawcie suba, łapy w górę, taki mała, szybki poradnik, jak szybko zrobić w GTA 5 Online. Oglądajcie moje odcinki, szukajcie glitchy, glitchujcie.
Nie żeby ja was tutaj namawiam, ale po prostu jeżeli chcecie mieć frajdę z tej gry, no to musicie sobie pogliczować, no bo frajdą chyba nie jest jeżdżenie jakimś samochodem zajebanym z ulicy, tylko jakimś sportową furą tak naprawdę, bo innej frajdy tak naprawdę nie ma w tej grze, bo jak widzicie, porównajmy sobie na przykład jakiś koks, kurwa, wyjebany w kosmos glitcher, weźmie sobie i przyjedzie do was z mega zgliczowanym samochodem, ło, o, ale drogie auto, oh my god, najnowsze kurde Lamborghini czy coś. A wy jeździcie jakimś szrotem, więc to jest takie, wiecie, to nawet nie ma sensu grać wyścigów, nie ma nawet sensu grać na sesji, bo jak widzicie, że są dzieciaki z opresorami, malutkie levele mają opresory i gówno wam dadzą, a nie zarobić, więc to jest takie GTA. Rockstar, jeżeli nie chcesz mieć glitcherów, to po prostu napraw te GTA i usuń te drogie samochody i po prostu ogarnij dzieci na opresorach, bo naprawdę teraz jest tak, że wy robicie sobie, nie wiem, przygotowania czy coś, a jakieś dzieci was na opresorach po prostu katują, kastrują was i po prostu was ciągle strzelają tymi rakietami i inne takie, więc to by było na tyle w tym odcinku, więc serio, mordo, zostaw suba, łapę w górę, możesz się też wypowiedzieć w komentarzu na ten temat, co o tym sądzisz. Ja się trochę wypowiedziałem i mogę się wypowiedzieć jeszcze więcej, jeżeli tutaj będzie na przykład 250 łapek w górę, to albo dobra, 175 łapek w górę nagrywam kolejną część tego odcinka, w której się też wypowiadam. Po prostu druga część tego odcinka, więc to było na tyle, więc trzymajcie się i cześć.